Hejka kochani, witam się z Wami i dziś pokażę Wam, jak nasz domek wygląda po wszystkich zmianach. Od prawie 2 lat go wynajmujemy, więc też zobaczycie, co się zużyło, co się nie zużyło, <laughs> jak to wszystko się przedstawia. Zrobię Wam taki właśnie house tour z takim małym update'em, bo ostatni house tour, który Wam robiłam, to <laughs> Wikusia Wam mówi cześć, to robiłam Wam, kiedy domek jeszcze nie miał chyba zrobionych 2 łazienek, była tylko kuchnia zrobiona, no i też w pokojach się dużo pozmieniało. Więc dzisiaj Was zapraszam, u nas przepiękna wiosenna aura, wszystko, słuchajcie, zaczęło kwitnąć. Nawet tutaj kwiaty, które ostatnio jak byłam miesiąc temu, to były tylko suche badyle dosłownie, a teraz już mają piękne pąki, więc pewnie za niedługo będą pięknie kwitły. No i u sąsiadów też jest przepięknie, jak widzicie, kolorowo. <laughs> Dobra, to zapraszam Was do domu.
Największym update'em jest, słuchajcie, to, że zostały wymienione tutaj schody, cały ten mini to wejście. No i oczywiście ja w zeszłym roku to wszystko malowałam, jak widzicie, zbliżonym kolorem do domu. I tutaj wszystko zostało polakierowane, wyczyszczone, zmieniony numer domu i tak samo kolejne wejście, kolejne schody, jak i taras, ale to zaraz zobaczycie. Dom też został zmieniony cały na zewnątrz, bo chyba jak Wam pokazywałam, nie wiem, czy Wam pokazywałam jeszcze ze starym kolorem, czy z nowym, muszę się cofnąć do tego filmu. <laughs> Ale tak, zmieniliśmy cały kolor domu na zewnątrz. On wcześniej był taki miodowy, postaram się Wam wrzucić tutaj zdjęcie dla porównania. I w ogóle był złą farbą zabezpieczony. Teraz jest to, słuchajcie, odpowiednim lakierem zabezpieczone tak, jak powinno być. A teraz już idziemy do środka. Tutaj też mamy takie antypoślizgowe maty, żeby się nikomu nic nie wydarzyło.
Będzie boom i dopiero będzie.
No i nie wiem, czy chyba wycieraczki nie musimy zmienić w tym roku. No dobra, no to zapraszam Was do domku. Tak wygląda domek, jak się go otworzy. Jak widzicie, jest troszeczkę tu ciemno, bo wszędzie są żaluzje pozasłaniane. Chyba sobie turyści ostatni tak zasłonili wszystko. Ale tak, update'em <laughs> jest też stół, który Wam pokazywałam, jak go robiłam. Piękny stół, który udało mi się, słuchajcie, znaleźć w okazjonalnej cenie w second handzie i go pięknie wyczyściłam i polakierowałam i naprawdę wygląda super.
No i tutaj kuchnia, tak? Kuchnia to było największe wyzwanie tego właśnie domku, bo kuchnia była w masakrycznym stanie. Znaczy ona była do użytku, ale jeżeli chodzi o wygląd i to wszystko, no to <laughs> nie, to nie było za fajnie. No i tutaj też mamy duży taki pokój, jak widzicie. O, troszeczkę mi gaśnie światło. O, dobra, jest tutaj dobrze. Z jednej sypialni zniosłam na dół fotel, bo stwierdziliśmy, że tutaj jest jednak mało miejsca do siedzenia i w ogóle ten, wiecie, ten w porównaniu z tym pokojem dziennym, tak, z tym living roomem, który mamy teraz, a jaki jest właśnie ten tutaj, no to jest duża różnica i nam właśnie zależało, żeby w tym nowym domu był właśnie duży, bo tu najwięcej z czasu spędzamy, a zobaczcie, on wcale nie jest jakiś taki duży. On jest bardzo przytulny, ale nie jest jakiś duży. Tutaj jest kominek, jak widzicie. Tak się przedstawia. Niestety, jak widzicie, tutaj nam cały kamień pękł. I wiemy nawet dlaczego. Dlatego, że zostawiliśmy taką specjalną siekierkę do drewna i po prostu ktoś sobie tutaj rąbał drzewo, komuś się nie chciało wyjść na taras. No i niestety kamień pękł, więc latem będziemy na pewno to wymieniać. Więc to jest taka na razie rzecz największa, którą zobaczyliśmy, że została zniszczona, można powiedzieć. Ale powiem Wam, że naprawdę ludzie bardzo dbają tak to, więc mi się wydaje, że może nawet ktoś nie zauważył tego. Tutaj trochę poduszki są, bo tutaj byli niedawno co turyści, jeszcze pani nasza nie była od sprzątania, bo kazaliśmy jej nie przychodzić, ale jak widzicie, zobaczcie, tak turyści nam zostawiają domek, nie? Więc o, tam tylko jedynie co to krzesło jest. Tak zostawiają właśnie turyści domek po wynajmie, więc tak naprawdę w ogóle <laughs> nie widać użytkowania. No, a my kazaliśmy pani nie sprzątać z tego względu, że zaraz wam pokażę, co będziemy jeszcze tutaj robić. Dobra. To jest nowa ozdoba, którą zostawiłam od czasu świąt. Idąc dalej, tutaj mamy szafę. To jest taka szafa, wiecie, z takimi wszystkimi rzeczami chemicznymi, jak widzicie, tam jakąś dodatkową klimatyzacją.
I idziemy dalej. Idziemy dalej. No i kochani moi, tutaj mamy łazienkę. O, jak widzicie, ręczniki są tylko użyte <laughs> przez turystów. Więc łazienka została zmieniona. Była no totalnie inna. Zmieniliśmy podłogę. Ja pamiętam, szlifowałam tutaj te ściany drewniane i je lakierowałam na nowo. Został zmieniony kolor ścian. Została wymieniona cała tutaj właśnie cała szafka, łącznie ze zlewem, ze wszystkim. Żeśmy to w ogóle bardzo powiększyli, bo tutaj było to takie dość malutkie. Tutaj mamy pralnię i boiler, które w przyszłości chcieliśmy znieść na dół. Znaczy na dół chcieliśmy boiler na pewno znieść i tutaj tylko zostawić pralkę i suszarkę, ale na razie to żeśmy zostawili. Pralkę i suszarkę też żeśmy przecież wymieniali. No i tutaj też, prawda, została wymieniona cała ta kabina prysznicowa. Ładnie nam się to wszystko tutaj przedstawia. Tak to właśnie wygląda. Tutaj mamy toaletę i o, z takim tutaj widoczkiem mamy. <laughs> Tak się przedstawia ta łazienka. Bardzo ona mi się podoba. Tutaj światła akurat już były w tym domku, jak żeśmy go kupowali, ale bardzo nam się one podobały, więc je zostawiliśmy. A słuchajcie, te na przykład to światło było tutaj. A że wymienialiśmy światła w kuchni i razem pasują w kuchni, razem z żyrandolem, który też wymienialiśmy w jadalni, no to stwierdziliśmy, że przewieszamy to światło tu i tutaj jakoś tak idealnie razem do siebie to wszystko pasuje. Idąc dalej, jak widzicie, z łazienki można przejść do sypialni, jak i do sypialni jest też oddzielne wejście. Więc przejdziemy sobie teraz tak. I Wam teraz tutaj zapalę światło. To jest misiowa sypialnia i powiem Wam, że ona mi się na maksa podoba. Cały czas te wszystkie narzuty. Łóżko żeśmy tutaj wymienili, bo wcześniej było łóżko, raz, że było łóżko Queen, później wymieniliśmy na King, kupiliśmy sobie piękny zagłówek taki drewniany, ale jak on stał tutaj w tym miejscu, to bardzo się zlewał z tą ścianą i nie było takiego efektu. Teraz żeśmy właśnie, ostatnio nawet, wymienili sobie do nowego domku, żeśmy wzięli właśnie ten, wiecie, ten zagłówek drewniany.
I tam idealnie pasuje na właśnie tej gładkiej ścianie. A tutaj zamówiłam taki zwykły zagłówek, chyba on kosztował $40 na Amazonie, jak dobrze pamiętam. I idealnie teraz pasuje do lampek, do całego stylu i pięknie się przedstawia na tej ścianie. Sądzę, że to był bardzo dobry kierunek. I wy też pisaliście, bo wam wrzucałam nieraz to zdjęcie tej sypialni i wam się rzeczywiście podobała, więc w sypialni tak to się przedstawia. Tutaj mamy takiego miśka fajowego. No jak widzicie, wszędzie są miśki. <laughs> No, tutaj mi też turyści pisali, że jeden misiek jest właśnie ukruszony, pewnie komuś spadł. One wyglądają jak z drewna, więc gdyby było to drewniane, to pewnie by się nic nie stało, więc niestety, ale to musi już pójść do wyrzucenia, bo nawet tej części, wiecie co, nie ma. A nie chcę, żeby ktoś sobie, jak ktoś przyjdzie z dziećmi, zrobił sobie krzywdę, więc zostanie jeden misiek. A jeśli chodzi tutaj jeszcze o dekorację, tu mamy miśka i tu mamy miśka. <laughs> No dobra, idziemy dalej. W ogóle mi się strasznie podoba, jak Marek zrobił zabudowę tej lodówki, bo tu Marek robił tą kuchnię. To akurat Marek sam budował, lakierował, więc to przepięknie wyszło. I tutaj, jak widzicie, idealnie lodówka się chowa. Tego nie mamy właśnie na nowym domu, niestety, bo to było zamawiane i niestety nasza pani, która projektowała nam kuchnię, nie zamówiła tego tak, żeby tak się ładnie ta lodówka schowała. Tylko zamówiła taki standard, no i niestety lodówka nam trochę wystaje. Może będziemy to zmieniać. Tutaj mamy łyżwy, ale to one już były. Tu mamy jeszcze przepiękną nazwę naszego domku. Ono się nazywa Sweet Cabin. Domek się nazywa Sweet Cabin. I tą piękną rzeźbę zrobił dla nas tata Marka, więc mamy idealną pamiątkę i idealny, no piękna w ogóle jest ta rzeźba, więc mamy nadzieję, że jeszcze taką samą tata nam zrobi na nowy dom. <laughs> Dobra, tylko jakiś, wiecie, projekt musimy. Pójdę tak po kolei. Tutaj mamy taras, jak widzicie. Na tarasie mamy stół, krzesła, grill. O, i właśnie tutaj zaraz Wam pokażę, bo specjalnie przywiozłam, zamówiłam nowe poszewki. Tą ławeczkę nie wiem, czy pamiętacie, ale dostaliśmy w prezencie od sklepu za to, że się spóźnili nam z szafkami do kuchni, jak tą kuchnię robiliśmy. I słuchajcie, te poduszki, no one nie są brzydkie, ale one mi po prostu pasują idealnie na Florydę, a nie tutaj w te górskie klimaty, więc zaraz Wam pokażę, jakie poszewki kupiłam.
Tada! I wymieniłam już poszewki właśnie, jak widzicie. Zamówiłam je jakby co na Amazonie. No teraz chyba idealnie się wpasowują tutaj w klimat. Zwłaszcza, że jezioro też mamy niedaleko, jak wiecie, Junaluska, więc tutaj nawet te klimaty, ta rybka, to kanu też tutaj bardzo pasują. No pięknie. Teraz o wiele lepiej. Nie sądzicie? <laughs> Dobra, idąc dalej, tutaj mamy też taką dekorację. Tutaj ktoś krzesło sobie przyniósł, ale to zaraz będziemy przekładać. No i jak widzicie, ten taras jest dużo węższy niż w tamtym domu. No i tutaj oczywiście cały taras był malowany przeze mnie. To wszystko było szlifowane. No i dobierany kolor. Ja się tak cieszyłam, że mi właśnie to mi się udało tak dobrać ten kolor do tego, bo też nie do końca chciałam to szlifować, bo to jeszcze miało starą farbę, no żeby wiecie, żeby to fajnie pasowało, a żeby było już takie właśnie skończone. Więc tak się to przedstawia bardzo ładnie. Ostatnio też został przycięty ten krzaczek, bo jednak zasłaniał nam widok już. No i to wszystko pięknie się pobudziło nam do życia. Nie tak dawno kwitło to drzewo na biało, co też mogliście widzieć. A zresztą to zapraszam Was też na Instagram tego domku. Założyłam mu Instagram też dla naszych turystów, żeby sobie mogli wcześniej zobaczyć i tam różne rzeczy właśnie pokazuję. W przyszłości, słuchajcie, chcemy jeszcze tutaj zrobić taki update, że tu pociągnąć dach, żeby to jednak było wszystko tutaj zasłonięte i wtedy będziemy wymieniać całą tą podłogę i będziemy ją na ten sam kolor właśnie lakierować i malować, zabezpieczać, więc to w niedalekiej przyszłości, bo tutaj podłoga już niedługo będzie, przez to, że ona jest cały czas na, jak widzicie, no nie ma tutaj dachu, to jednak ona jest najbardziej narażona właśnie na no, że się niszczy. Ta jednak jest w dużo lepszym stanie. No ale tak się przedstawia taras. Jak widzicie, te tuje też będzie trzeba niedługo obciąć, bo już nam troszeczkę też zasłaniają widoczek. Ale jest tak ładnie, tak wiecie, tak troszeczkę tutaj jesteśmy schowani na tym tarasie. No dobra, to idziemy dalej. Schody nie zostały zmienione. Są jakie są, nie są złe. I teraz to, co będziemy robić, to na pewno będziemy właśnie teraz, w ten weekend, malować ten korytarz. Ten korytarz nie był malowany, tu wszystko na dole było już właśnie malowane, tak samo jak tamta sypialnia i łazienka. A tutaj, jak widzicie, Marek sobie pozaznaczał teraz na świeżo, gdzie musi też zapeciować. Tak samo był malowany ten pokój, który Wam zaraz pokażę, łazienka i zostanie tylko do malowania sypialnia, ale ona jeszcze nie jest w takim złym stanie.
Więc teraz sobie idziemy na górę. Tu jak widzicie mamy korytarzyk. Słychać telewizję, bo tam siedzi <laughs> sobie Wikusia, przyszła ze mną i sobie ogląda. No i została wymieniona przede wszystkim tutaj na górze wykładzina. Dobra, idziemy dalej. Pokażę Wam najpierw łazienkę, która też przeszła całkowitą metamorfozę i ona rzeczywiście też została zmieniona. Też widzieliście tą metamorfozę oddzielnie, w oddzielnym filmiku. Zmieniliśmy światło, jedynie co to lustro przenieśliśmy z dołu na górę. Dekoracje, cała tutaj szafka, podłoga cała, jak i kabina z wanną, wszystkie baterie, wszystko zostało wymienione totalnie. Też odmalowane, odnowione też zostały drzwi. No i tutaj tak się przedstawia ta łazienka. Tu jest najciemniejsza sypialnia i nie ze względu na to, że są teraz żaluzje zasłonięte, ale rzeczywiście tak jest. Nawet jeżeli odsłonię żaluzję, to i tak ona jest najciemniejsza i dlatego bardzo chciałabym ją przemalować, bo jednak też ma taki dość ciemny kolor. Też tutaj właśnie została zmieniona wykładzina, łóżko, wszystko tutaj, mebelki, wszystko są nowe. Znaczy nowe, no takie przez nas przywiezione. To jest akurat bardzo stara toaletka. Lampy robiłam, też mam oddzielny filmik na kanale, bo tutaj robiłam właśnie te całe, nie klosze, tylko abażury. Tutaj mamy naszego łosia fajnego, który został, szafki nocne, łóżko jest całe nowe, no tutaj telewizor i skrzynia. I to jest właśnie taka sypialnia typowo łosiowa. Jak widzicie, ja tak tutaj robiłam pod klimat właśnie dekoracji.
No i kolejny pokój, już ostatni. To jest były pokój Wiktorii. <laughs> To jest typowy pokój, chcieliśmy zrobić w stylu indiańskim. Przez dekoracje. Tutaj jest, jak widzicie, kapa z misiami. Tu mamy telewizor, tu jest też fotel. Tu jest taki bardzo fajny też zakątek. Tutaj, jak widzicie, są dekoracje. I tu też żeśmy robili świeżo malowanie w zeszłym roku. Tutaj mamy też różne dekoracje. Więc tak to się przedstawia tutaj. Właśnie mi się rozładowała <laughs> kamera, więc muszę Was trochę dograć tutaj sobie, znaczy siebie muszę dograć telefonem. No, więc jak widzicie, tak wygląda domek po wszystkich zmianach, bo tak go właśnie nie pokazywałam Wam w całości, bo już nie było kiedy. Już zaczęliśmy się brać za budowę nowego domu, który teraz też oglądacie na bieżąco we wszystkich vlogach. No i tak, ja jestem bardzo zadowolona z tego, jak dom wygląda. Oczywiście, jakbyśmy mieli więcej czasu, to byśmy jeszcze może coś tu pozmieniali, ale chyba już z takich, wiecie, pierdółek, pierdółek, bo naprawdę bardzo ładnie dom wygląda. Cieszymy się, że się dom też turystom podoba, że mamy bardzo dobre takie, wiecie, te reviewsy. I rzeczywiście strona nas cały czas na wyżej, na wyżej kieruje, bo kiedy Was ludzie chwalą i piszą Wam bardzo dobre takie opinie na temat Waszego domku, to wtedy VRBO Was jakby, wiecie, coraz wyżej stawia, więc coraz więcej osób może widzieć Wasz domek pod wynajem. Wszystko się wszystkim podoba. Oczywiście fajnie, bo też turyści piszą to, co na przykład się zużyje, albo to, co się zniszczy, albo to, czego nie ma. To nam piszą wtedy takie uwagi i my rzeczywiście sobie bierzemy to do serducha i przyjeżdżamy. No i tak jak teraz też przyjechaliśmy, żeby wymienić parę rzeczy. Ja akurat zamówiłam te poduszki, ale to już poduszki, to już wiecie, to takie moje widzimisię, że chciałam je dawno zmienić, a akurat je znalazłam, więc mówię, przy okazji jak tutaj jesteśmy, To je po prostu sobie wymienię. Będziemy malować korytarz i w ogóle przygotowywać, będziemy wymieniać poduszki, będziemy teraz właśnie szykować domek na sezon letni, bo to był jedyny weekend i akurat fajnie się to wszystko złożyło z Wiktorii szkołą, ze wszystkim, że nie ma turystów i my możemy tu przyjechać i wiecie, po prostu ten domek sobie na wszelki wypadek żeśmy zarezerwowali, żeby on tutaj właśnie stał pusty, żebyśmy mogli przyjść i tutaj robić, więc będziemy malować ten korytarz. No i tak, i jeszcze właśnie zmieniać te poduszki. Muszę sprawdzić jeszcze, czy są prześcieradła i takie tam inne rzeczy. No dobrze, moi drodzy, mili i kochani, mam nadzieję, że taki house tour Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się domek podoba po wszystkich zmianach. Ja oczywiście Wam zostawię linka do tego, jak wyglądał domek w ogóle przed zmianami, czyli jak go tylko kupiliśmy. I też Wam zostawię linka do filmiku, gdzie Wam pokazuję już po pewnych zmianach, ale nie do końca, więc możecie sobie zobaczyć, jak to etapami się fajnie zmieniało. Dobra, ja już się teraz z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaki. Pa!